Bardzo serdecznie chciałabym powitać wszystkich tutaj zgromadzonych na rozpoczęciu roku szkolnego 2020-2021. Serdecznie witam panią Jolantę Szewczun, burmistrz Dzierzgonia. Witam wszystkich nauczycieli oraz wszystkich pracowników administracji i obsługi naszej szkoły. Witam rodziców. Dzisiaj w trochę mniejszym gronie niż zwykle. Niemniej jednak bardzo serdecznie Was wszystkich witam oraz Was, drodzy uczniowie, po bardzo, bardzo długiej przerwie. Rozpoczynamy nowy rok szkolny, tak jak wcześniej powiedziałam, 2020-2021.
Proszę Państwa, kochani, życzę Wam, żeby ten rok 2021, 2021 był rokiem, w którym nie stracicie zapału i chęci w zdobywaniu wiedzy, że będzie to wyjątkowy rok dla Waszej nauki i edukacji. Nauczycielom i rodzicom życzę, żeby to był rok pełen spokoju i bezpieczeństwa. Żeby nauczyciele mieli olbrzymią satysfakcję i pracownicy, którzy pracują w tej szkole, z realizowanej swojej pracy zawodowej. I oczywiście rodzicom, żeby te wasze pociechy stanowiły waszą wielką, wielką satysfakcję w zdobywaniu tej wiedzy, żeby i was, i je ta szkoła mocno, mocno cieszyła. Żeby to było miejsce, które one kochają i chętnie do niej uczęszczają. A wiem, że szkoła w Bruku jest taką szkołą. W związku z tym wszystkim życzę, żeby ten rok był dla Państwa mocno wyjątkowy, ale też i bardzo bezpieczny. A o to, żeby on był bezpieczny, musimy wszyscy zadbać. Zarówno wy, rodzice, nauczyciele, a my ze swojej strony dołożymy wszelkich starań, żeby tak się wszystko bezpiecznie w tej szkole mogło toczyć.